Stowarzyszenie Promyk na Dzień Kobiet zaprosiło swoje członkinie na obiad, w którym uczestniczyli także goście, między innymi starosta gnieźnieński Piotr Gruszczyński i prezydent miasta Gniezna Tomasz Budasz. Goście przyszli tradycyjnie z życzeniami i słodkimi upominkami.
Międzynarodowy Dzień Kobiet wywalczyły nam kobiety i my jako kobiety kontynuujemy to do dnia dzisiejszego. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego, od tysiąc dziewięćset ósmego roku, co wywalczyły te panie przed nami, my mile je wspominamy i jesteśmy za to wdzięczne, że możemy cyklicznie co roku organizować te symboliczne spotkanie z naszymi członkami Stowarzyszenia Promyk. Jesteśmy bardzo wdzięczne za tą integrację, co nasze panie tak aktywnie w tym chcą uczestniczyć i wiemy, że to jest bardzo ważne i potrzebne do naszego środowiska. Życie jest piękne, ale zbyt kruche, więc my się cieszymy każdą chwilą, którą możemy w nasze życie wnieść, pełno radości, uśmiechu, spotkania z najbliższą osobą, koleżanką. Nie rozmawiamy o chorobach, o tym, co było. Cieszymy się tą chwilą obecną, co jest w danym momencie. Z tej okazji y, dziękuję właśnie naszym mediom, że jesteście z, z nami, że mogę pożyczyć wszystkim paniom, przekazać, nie tylko tym zrzeszonym w naszym stowarzyszeniu, ale wszystkim dziewczynom, mamom, babciom, wszystkim kobietom dużo zdrowia, radości i żebyśmy miały ten jeden wyjątkowy dzień, nie tylko w tym dniu, ale trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, bo życie bez kobiety jest ogród, bez, jak ogród bez kwiatów. A z okazji dnia przychodzącego Dnia Mężczyzny życzę panom, żebyście byli dla nas szybsi jak komputer, mili jak maskotka i słodcy jak szarlotka. Wszystkiego dobrego.
Aktywność kobiet w wieku senioralnym jest zdecydowanie wyższa niż mężczyzn. My to obserwujemy na bazie wielu stowarzyszeń. Tutaj panie wykazują dużą inicjatywę, niezmiernie się z tego powodu cieszymy. Dzisiaj mamy szczególny dzień, jesteśmy właściwie przeddzień Dnia Kobiet. Dlatego chciałbym złożyć życzenia wszystkiego najlepszego, doceniania przez partnerów, żeby czuły się, że są wyjątkowe, bo po prostu naszym paniom to się należy. One są tego warte.
Stowarzyszenie Promyk od lat jest bardzo aktywne na terenie naszego miasta i nie tylko naszego miasta, bo szerzej powiatu. I ja z wielką przyjemnością przyjmuję zawsze zaproszenia pani prezes do spotkań tych roboczych, których jest dużo, ale też tych świątecznych, tak jak dzisiaj. Dzisiaj Dzień Kobiet, Międzynarodowy Dzień Kobiet, okazja do złożenia życzeń, przede wszystkim zdrowia, bo to jest dla nas dzisiaj najważniejsze, przetrwania tych trudnych czasów, ale też podzielenia się taką refleksją, bo To są osoby w wieku senioralnym, które wiele przeszły i taka rozmowa z nimi mi, jako prezydentowi miasta, dużo daje, właśnie dużo pomysłów, dużo uwag co do naszego miasta. A taka fajna interakcja, bardzo sobie cenię te spotkania, a jeżeli jeszcze przy okazji można złożyć życzenia, to jest naprawdę fantastyczna sprawa. Oby tych życzeń, spotkań było jak najwięcej.
W spotkaniu wzięło udział około trzydzieści pań, które zrzesza stowarzyszenie. Promyk działa aktywnie w dwóch obszarach, w rehabilitacji i kulturze.